Witam Ciebie bardzo serdecznie w pierwszym z cyklu trzech materiałów, które przygotowałem dla przedsiębiorców, dla osób, które zatrudniają lub zamierzają zatrudnić przedsiębiorców. Chcę tutaj w tych trzech materiałach i wideo, i w M P trzy pokazać proste zasady zarządzania pracownikami. Dlatego jeśli chcesz mieć samodzielny zespół, chcesz mieć uporządkowany, uporządkowaną firmę, która pracuje jedynie pod Twoim nadzorem, a właściwie chcesz mieć święty spokój i wykonaną pracę, to te materiały są dla Ciebie. Porozmawiamy o zrozumieniu, o tym, żebyś wiedział, w jaki sposób Twoja firma będzie się rozrastała, jakie etapy Cię czekają. Następnie pokażę Ci, jak ustalić mądre zasady współpracy ze, z pracownikami i w ostatnim materiale wideo porozmawiamy o wynagrodzeniach. Tak naprawdę będzie wystarczało, jeśli wprowadzisz po tym obejrzeniu, wysłuchaniu tego materiału dwie proste zmiany, które tutaj poznasz, a zyskasz spokój i porządek. No, oczywiście możesz zadać sobie pytanie, skąd to wiem. Otóż od dwa tysiące dziewiątego roku udało mi się założyć, poprowadzić i rozwinąć pięć bardzo dobrze prosperujących firm, a wcześniej byłem dyrektorem generalnym w dużych korporacjach i tam zarządzałem zespołem ponad pięciuset osobowym, także wiem po kolei, co się dzieje w firmach i co będzie Ciebie czekało. W tym pierwszym materiale wideo chciałbym, żebyśmy porozmawiali o zrozumieniu. Dlaczego to jest tak ważne? Dlatego, że jako właściciele firm powinniśmy mieć świadomość tego, co nas krok po kroku czeka, jakie są wyzwania. Na końcu tej lekcji, tego materiału pokażę Ci, jak zaplanować sobie strukturę firmy i jak ją przekazać pracownikom po to, aby każdy z nich rozumiał, że jest bardzo ważnym elementem, bardzo ważnym trybem w tej całej w naszej organizacji, a dzięki temu będą dużo lepiej i chętniej pracować. Czekają Cię, tak upraszczając oczywiście, cztery etapy w rozwoju firmy, tak jak w życiu każdego człowieka. Dzieciństwo, bycie nastolatkiem, bycie młodzieżą, no i oczywiście okres dorosłości, więc podzielmy sobie to na dekady, ale w biznesie mam nadzieję, że przynajmniej Twoim, że te rzeczy, te, te dekady nie trwają dziesięć lat, tylko trwają kilka lub kilkanaście miesięcy, czego Ci życzę. Pierwszy etap to etap dzieciństwa. Mamy tutaj kilka problemów, wyzwań, zagrożeń, no i oczywiście porozmawiamy również o kierunku działań. Tak jak to w przypadku dzieci, dzieci niewiele wiedzą o świecie, a więc właściciele firm często mają, właściwie nie mają pojęcia o zarządzaniu. Są, najczęściej są takie dwie grupy właścicieli firm. Pierwsza grupa to są osoby, które nigdy i nigdzie nie pracowały na etacie, nigdy nie zarządzały żadnymi zespołami i postanawiają otworzyć sobie firmę, więc no cóż, uczą się na własnych błędach. Druga grupa to osoby, które pracowały w większych firmach, w korporacjach i postanawiają otworzyć swój biznes. Tutaj problem polega na tym, że korporacje często są poukładane, są tam procesy i wystarczy je tylko nadzorować, a we własnej firmie trzeba po prostu zacząć je konstruować. Drugi element, który prawdopodobnie spotkał albo ciebie, jeśli już przeszedłeś ten etap, albo jest dopiero przed tobą, to po pierwsze brak klientów, a po drugie zdecydowanie zły marketing.
Nie bez kozery ponad dziewięćdziesiąt procent firm w Polsce działa bardzo słabo albo zamykają się, dlatego że kopiują tych, którym nie idzie. Robią to, co im się wydaje, że jest słuszne, a nie to, co powinni wykonać. A więc kopiowanie działań, brak klientów, zły marketing i brak wiedzy o zarządzaniu to są zdecydowane problemy w tym etapie dzieciństwa, kiedy nazywamy to później doświadczeniem, kiedy uczymy się na własnych błędach. Tutaj mamy również kilka zagrożeń. Po pierwsze, pierwszym zagrożeniem w etapie dzieciństwa, dzieciństwa jest samodzielna praca. Co to oznacza? To jest takie myślenie, jeśli coś ma być dobrze zrobione, to muszę to zrobić ja. Im szybciej się tego wyzbędziesz, im szybciej zrozumiesz, że pracownicy są ci niezbędni do tego, aby twoja firma mogła pójść dalej, a twoim, twoją zasadą, twoim obowiązkiem jako właściciela firmy jest po prostu organizacja pracy, stworzenie im należytych warunków, tym szybciej po prostu rozwiniesz skrzydła. Drugi element to często szara strefa, więc unikanie płacenia podatków, unikanie płacenia zusu, jakieś umowy śmieciowe. Ludzie myślą, że jeśli zaoszczędzą na pewnych wydatkach, no to na tym dosyć szybko zarobią. Nie tędy droga. Sprzedaż ponad wszystko. No i trzecie zagrożenie, które bardzo często spotyka ten okres dzieciństwa, to konkurowanie ceną, więc jest to często jedyny pomysł na to, aby zdobyć nowych klientów. Cóż, w tym materiale nie będę tłumaczył, jak to, jak ominąć te, te niebezpieczeństwa, jak, jak prowadzić firmę bezpiecznie, natomiast chciałbym, żebyś sobie zbudował świadomość tego, a o tym, jak to zrobić, może pokażę w kolejnym module, w kolejnych lekcjach, kiedy pokażę, jak pozyskiwać i zatrzymywać klientów w twojej firmie. No cóż, mamy tutaj dwa wyzwania. Pierwsze wyzwanie brzmi w ogóle nauczyć się sprzedaży, czyli osiągnąć pierwsze sprzedaże, ale rozumiane w sposób taki powtarzalny, taki, gdzie wiemy, że mamy swój własny system sprzedaży. Drugi, drugie wyzwanie to jest zdobycie takiej liczby klientów, którzy pozwolą na utrzymanie firmy. Więc często jest to taki etap, kiedy pracujemy sami. Zajmuje to w biznesie, no, czasem kilka miesięcy, ale najczęściej jeden, dwa, nieraz trzy lata. To dlatego wtedy firmy, część firm się zamyka. Powiedzmy, jeśli to są firmy handlowe, gdybyśmy mieli tak odnieść, dopasować się, to będą to takie firmy do pierwszego miliona obrotu rocznie, a jeśli są to firmy usługowe oparte o ludzi, to są firmy takie, które często zatrudniają tak do trzech, no czasem do pięciu osób. Z moich materiałów te firmy, osoby na tym etapie powinny koniecznie przejść przez szkołę biznesu, przez budżet firmowy i przez zwycięski zespół. No dobrze. Skończyłeś dziesięć latek, twoja firma, no w firmie, w biznesie skończyłeś roczek.
Zacząłeś zatrudniać troszeczkę więcej osób, twoja firma z mikrofirmy stała się małą lub nawet y, idziesz w kierunku średniej firmy. Jest ten okres bycia nastolatkiem. Tutaj, o ile już masz klientów, o ile już pojawiły się obroty, to bardzo często niestety nie widać zysków. To są moi klienci, którzy mówią: Adam, przerzucam mnóstwo pieniędzy. Mówię, no okej, w porządku, tak na, na tym polega biznes, że y, przerzucamy mnóstwo pieniędzy i z tego nam zostaje kilka, czasem kilkanaście, czasem kilkadziesiąt procent. A więc rosną obroty, ale nie widać zysków. To jest też okres, kiedy, zobacz, ludzie mają dziesięć do dwudziestu lat, kiedy mają mnóstwo chęci, wkładają, dają dużo pracy, czyli są, yy, starają się, ale niekoniecznie widać te efekty, są też otwarci na popełnianie błędów. No i tutaj to, co takim dużym dosyć problemem w tych yy, mniejszych firmach jest to, że są bardzo wysokie koszty pracy. Więc to są ten moment bycia nastolatkiem, to jest moment, kiedy firma przechodzi między jeden a pięć milionów obrotu rocznego, zatrudnia, jeśli to jest firma handlowa, jeśli firma usługowa, to pewnie te obroty mogą być mniejsze, ale zatrudnia wtedy powiedzmy już więcej niż pięć, ale dziesięć do dwudziestu pięciu osób. Często jest to taki okres między dwa, trzy, cztery, czasem pięć lat. Tutaj są pewne zagrożenia. Pierwszym podstawowym zagrożeniem jest ignorancja finansowa, czyli moment, kiedy nie prowadzisz budżetu, i druga rzecz to jest to, kiedy nie prowadzisz budżetu i nie masz swojej strategii, czyli pracujesz na żywioł, co przyniesie mi dzień, to, to, to będzie dobrze. Trafił się klient, to go obsługuję, ale nie mam strategii rozwoju, nie wiem dokąd idę, tak jakbyś statkiem chciał wypłynąć z portu bez G P S-u, czy tam bez kierunku, może się rozwalić o nad, nadbrzeże, no i brak budżetu. To jest również element, kiedy albo brakuje pracowników, albo sobie ludzie nazatrudniali słabych pracowników, słabych rozumianych w taki sposób, że poświęcamy im mnóstwo czasu, żeby ich edukować, wychowywać, zwracać uwagę, a i tak ta praca nie jest dobrze wykonana. To jest też brak sił, wiary w sukces. Czasem mówimy, kurczę, ja już chyba tego nie pociągnę, zamykam tą firmę, to nie ten element. Tutaj mamy wyzwanie, dwa wyzwania i kierunki działań. Pierwsze wyzwanie na tym etapie bycia nastolatkiem to oparcie oferty o potrzeby aktualnych klientów. A więc to jest moment, kiedy troszeczkę przestajemy szukać już nowych klientów, nie biegamy za nowymi klientami, ale to jest moment, kiedy powinniśmy się zatrzymać, twój zespół się powinien zatrzymać i ty też, trochę porozmawiać z klientami, poobserwować ich i zbadać ich potrzeby i właśnie, aby uzupełnić ich potrzeby, to jest moment, kiedy udoskonalasz ofertę. Według mnie kierunki działań, które, przez które, na którym powinieneś się skupić w tym okresie, to jest wybranie strategii, ale takiej policzalnej, opartej o budżet, a więc te dwie rzeczy, w moim przypadku szkoła biznesu i budżet cię niestety nie miną tutaj, to jest również element zatrudniania i wychowywania pracowników. To jest ten moment, kiedy zaczynasz wierzyć w swój biznes, łapiesz wiatr w żagle, pojawiają się obroty, pojawia się praca, no i trzeba nauczyć się zatrudniania, nieustannego zatrudniania. Oczywiście zatrudnianie to też zwalnianie, ale również edukacji, wychowywania pracowników. To dla takich osób jest w dużej mierze ten materiał wideo. To jest też czas, aby nauczyć się i prowadzić dobry marketing. Z mojej oferty samodzielna firma, możesz to sprawdzić na mojej stronie, ekspert marketingu, jak również konsultacje. No i cóż, czas na uwolnienie pełnego potencjału. Mamy młodzież, ludzi między dwudziestym, trzydziestym piątym, czterdziestym rokiem życia, a firmy to takie powyżej czterech lat. Bardzo często dużo firm się na tym etapie zatrzymuje. To już zdecydowanie w firmach handlowych grubo powyżej pięciu milionów obrotu, przepływów pieniężnych rocznie, a w firmach usługowych, no to tu już są zespoły kilku, dwudziestu pięciu i więcej, więcej osób. Tutaj problem polega na tym, że często w tych firmach struktura osiąga granicę wytrzymałości, co ważne, odczuwalną dla klienta. To jest moment, kiedy zarządzasz kierownikami czy tam zespołami jakichś liderów, oni już mają też swoich pracowników, powiedzmy, wiesz, masz pięciu kierowników, każdy z tych pięciu kierowników ma zespół pięciu do dziesięciu osób, no i cóż, dzwonią do ciebie klienci, spotykasz się, rozmawiasz z nimi i mówisz, mówią, hmm, kurczę, w twojej firmie to już nie jest tak jak dawniej, już się rozrosło, już masz procedury i tak dalej. A więc to jest moment, kiedy największym wyzwaniem jest ogarnięcie struktury. O tym właśnie dzisiaj też będziemy rozmawiać. Tutaj są też takie zagrożenia. Po pierwsze, niepewność przepisów. To jest moment, kiedy ludzie nie wiedzą, czy bardziej rozwijać firmę, czy raczej ją podzielić na kilka mniejszych, no bo rząd znowu zmieni przepisy i tego się boimy. To jest również drugie bardzo ważne zagrożenie. To jest moment, kiedy zaczynają się tworzyć grupy interesów. Kiedy już jest kilkanaście, kilkadziesiąt osób, zaczynają się tworzyć takie małe kliki. Czasem zaczynają się tworzyć szantaże i jest takie ryzyko, że pracownicy przejmą kontrolę nad firmą, co ja przez to rozumiem. Przez to, że jakiś jeden, dwóch menedżerów zaczną narzucać ci swoją wolę, będą cię szantażować, być może będą e, stwarzać jakieś większe oczekiwania albo podpuszczać pracowników. Porozmawiajmy o wyzwaniach. Pierwsze wyzwanie to zapanować nad tym chaosem. Drugie, ujednolicić systemy. Tu właśnie jest czas na procedury i procesy po to, aby, uwaga, zapewnić powtarzalny standard obsługi każdemu klientowi, tak abyś nauczył się klonować firmę, abyś nauczył się ją skalować, czego Ci oczywiście życzę i też o tym troszeczkę porozmawiamy w tych lekcjach. Kierunek działań, czyli to, w którym, gdzie powinieneś dzisiaj się mocno sfokusować, to przede wszystkim wprowadzić zasady, przygotować mapy procesowe, listy kontrolne i oczywiście coś, taką instytucję tajemniczego klienta, ale kogoś, kto pomoże Ci kontrolować standardy. Czy to wszystko, co Ty wdrożyłeś, czy to wszystko, co wymyśliliście w biznesie, jest przestrzegane przez pracowników i co, i co bardzo ważne, to jest taki drugi kierunek, to zapewnić sobie dostęp do informacji, ale informacji gospodarczej, czyli yy, mieć dostęp do dobrych prawników, możesz się zrzeszyć w jakimś stowarzyszeniu albo w grupie zakupowej. Chodzi o to, aby mieć, albo być wśród grup przedsiębiorców. Chodzi o to, żeby mieć wiedzę o zmieniających się przepisach. Dla takich osób idealnym produktem dla mnie są konsultacje. Znaczy z moich produktów są konsultacje. No i moi drodzy, być może Twój biznes jest na etapie nastolatka, może na, na etapie młodzieży, ale czwarty etap, no to już jest taka dorosłość, wygoda często, to jest stagnacja albo recesja. Tutaj często brakuje pomysłów, tutaj są też problemy z pracownikami, to znaczy z ilością pracowników. To są duże firmy, to są często firmy, które już mają powyżej pięćdziesięciu pracowników i więcej i nie bardzo wiedzą, skąd ich znaleźć. Ci pracownicy często są też mało efektywni. Właściciel, właścicielowi jest wygodnie, zapewnia sobie fajne przepływy finansowe i to jest ta wygoda czasem, nazwijmy go, może go troszeczkę zabić. Tutaj takim zagrożeniem jest tak zwane stare myślenie. To jest moment, kiedy mówię ludziom, że na samym początku działalności miałeś firmę wielkości malucha, a w środku był silnik od Poloneza. Teraz firma jest wielkości tira, ale dalej jest silnik od Poloneza, więc często pokutuje tutaj stare myślenie, zamknięcie się. To są często firmy, kiedy właściciele mają takie myślenie, ja to wiem. Czyli wygoda, brak rozwoju, brak świeżej krwi. Wyzwania, no przede wszystkim wskrzesić albo w sobie, albo w zespole ducha przedsiębiorczości, ducha rywalizacji, chęć rozwoju, tak aby pracownicy chcieli się rozwijać. To jest moment również taki, kiedy trzeba pomyśleć o tym, aby zyskać pomysły na rozwój. Kierunek działań, to co możesz zobaczyć na tym slajdzie, który omawiam na materiale wideo, to przede wszystkim firma działająca przez ciebie, bez ciebie, czyli takie coś, kiedy wprowadzasz nadzór, jesteś tylko, masz nadzór, wprowadzasz radę nadzorczą albo masz swoich kierowników, swoich menedżerów, jakiegoś dyrektora i on przed tobą i ty go rozliczasz na przykład z wyniku operacyjnego. Drugie rozwiązanie to sprzedaż biznesu. Ok. Moi drodzy, trochę z wami porozmawiałem, poopowiadałem wam o tym, co nas czeka, co czeka każdą z tych firm. Mam nadzieję, że gdzieś tam możesz sobie mentalnie chociażby przypasować ten etap działania swojej firmy i co najważniejsze, odtworzyć sobie, zapamiętać, obejrzeć kierunki działań, które proponowa-, proponuję, aby ci wyznaczyć. Ale co zrobić, żeby twój biznes od samego początku poszedł, y, ominął tarcie, że tak jak jest y, pociąg na szynach magnetycznych, tak, czy y, tutaj magnetyczny, on nie potrzebuje olbrzymiej mocy, ponieważ niwelowane jest, niwelowane jest tarcie. Co zrobić, aby od samego początku twój biznes dobrze się rozwijał? To jest struktura. Rzeczy, której większość z właścicieli firm nie robi, a do której bardzo, bardzo, bardzo mocno Ciebie zachęcam. Jeśli będziesz chciał sobie narysować, dobrze prze-, przepracować tą strukturę, to mam dla Ciebie szkolenie, które się nazywa Zwycięski Zespół, dostępne w wersji standardowej, czyli warsztatowej trzy dni, jak również w wersji online dostępnej na platformie V O D kropka adam grzesik kropka p l.
Ale czym jest struktura? Struktura jest takim podziałem na różnych poziomach ogólności zrozumienia tego, jak działa firma. Bardzo często na początku, kiedy otwieramy firmę, to w tej strukturze my jesteśmy w każdym dziale. Ale popatrzmy. Przykład takiego salonu kosmetycznego czy w ogóle firmy usługowej. W moim przypadku struktura składa się z usług kosmetycznych, a więc mamy taki dział, dział produkcji, nazwijmy to, czyli to jest dział usług kosmetycznych. U kogoś innego będzie to mógł być dział serwisowy, yy, dział remontowy, dział malarski, dział budowlany, czyli to są osoby, które zarabiają na firmę. W tym dziale są jakieś poddziały różne, różne kategorie. W moim przypadku są tutaj kosmetyczki od białej kosmetyki, od białej kosmetyki i dziewczyny, które zajmują się manikirami i pedikirami. W ramach manikirów, pedikirów mam również taki poddział sterylizacji yy, paznokci. Więc gdybym sobie rysował swoją strukturę, to narysowałbym sobie u góry szefa, właściciela czy prezesa, powiedzmy, firmy i takim pierwszym działem byłby ten dział produkcji. U mnie to są usługi kosmetyczne i zastanowiłbym się, czy ta produkcja składa się z jakichś jeszcze innych podkategorii. Drugi dział, który jest dosyć ważny, istotny u mnie, to jest coś, co się często nazywa działem obsługi klienta, działem zarządzania. W moim przypadku nazwijmy to, że to jest taki dział, za który odpowiada menedżer. On raportuje do, piętro wyżej będzie raportować do prezesa, ale jest to dział zarządzania obsługą, znaczy zarządzania firmą. O, może w ten sposób. I teraz w ramach tego zarządzania firmą tutaj mam, w moim przypadku akurat w salonie kosmetycznym jest dział recepcji, czyli to jest przyjmowanie klientów, żegnanie, kasowanie, prowadzenie kartotek, obsługa reklamacji. To jest miejsce również, gdzie jest cała dokumentacja klientów. Drugi dział w ramach tego zarządzania to jest dział, który sprzedaje produkty detaliczne, czyli tak zwany sklep. Oczywiście w innej strukturze ten sklep być może będzie przesunięty albo wydzielony w ogóle z tego, z tego schematu piętro wyżej. Cały czas patrzymy, aby był ten sam poziom abstrakcji, kiedy będziecie sobie, weźmiecie sobie kartkę i narysujecie strukturę. Więc u mnie w ramach sprzedaży produktów detalicznych mam znowu dwa poddziały. To jest sklep stacjonarny, kiedy ludzie wchodzą z ulicy i kupują produkty albo podczas zabiegów, a drugi to jest sklep internetowy. No i trzecia rzecz dotycząca tej osoby, która to wszystko ogarnia, to jest koordynacja pracy zespołu, czyli rozdział prac, tak, prowadzenie grafiku, pilnowanie porządków, procedur, zamawianie materiałów, zarządzanie czasem wolnym pracowników i wprowadzanie nowego pracownika. Więc mamy takie dwa działy, dział usług kosmetycznych i dział zarządzania, które się oczywiście dzielą na te inne poddziały. Jeśli oglądasz też to nagranie w postaci wideo, to możesz sobie zajrzeć i zobaczyć, jak ta struktura wygląda. Trzeci element tego działu to jest marketing i czwarty to jest administracja. No akurat jeśli chodzi o osoby, to Całą firmą zarządza moja małżonka, jeśli mówimy tutaj o salonie kosmetycznym. Pod nią jest menedżer, który zarządza recepcją, koordynuje zespół i sprzedaje produkty. Pod nią również są usługi kosmetyczne składające się z białej kosmetyki i z manicure i pedicure. No i pod tą małżonką jest menedżer, znaczy właściciel tutaj, czyli Adam Grzesik, który ma pod sobą dwa działy. Pierwszy dział to jest dział marketingu, drugi to jest dział administracji. Marketing ten pan Adam dzieli na marketing wewnętrzny i marketing zewnętrzny. Wewnętrzny to wszystko, co robimy sami, oczywiście z podziałami. W moim przypadku to jest administrowanie stroną, admi- umieszczanie postów na Facebooku, reklamowa- tworzenie reklam na Facebooku i, i również na Instagramie, ale też marketing zewnętrzny, czyli S E O, adsy, produkcja foto i wideo, druga, druga część płatnych reklam, jeśli chodzi o Facebooka, identyfikacja wizualna, drukowanie różnych rzeczy, ulotek, więc w ten sposób mam podzielone marketingi zewnętrzne. Drugą częścią, za którą jeszcze ja odpowiadam jako właściciel, jest część administracyjna, czyli dokumenty, różne naprawy, RODO, prowadzenie budżetu, tematy budż- wynagrodzeń, płatności, kadry i płace i tutaj się posiłkuję innymi, innymi powiedzmy organizacjami. I teraz to, do czego Ciebie zachęcam i od czego warto zacząć w ogóle jakiekolwiek zarządzanie pracownikami, to od tego, żebyś sobie wziął takie karteczki samoprzylepne i żebyś sobie zaczął rozkładać albo na stole, albo na ścianie, wypisując sobie różne, różne działy, starając się na tych poszczególnych poziomach dojść, dojść do podobnego poziomu abstrakcji, czyli ogółu albo, albo szczegółu, tak żeby sobie poukładać strukturę firmy. Warto również strukturę firmy, którą sobie ułożysz, zaangażować do tego pracowników, jak oni w-, mm, o tym myślą i takie rzeczy sobie rozrysować. I teraz bardzo ważna rzecz, która będzie niezwykle, e, przydatna do, do kolejnej lekcji, e, którą przygotowałem, to to, aby sobie przyporządkować procesy, które dzieją się w każdym z działów. Przykład. Jeżeli chodzi o sklep, e, tutaj, no to procesem jest zamawianie towarów, inwentaryzacja, prowadzenie kartotek towarowych, obsługa sklepu internetowego, pakowanie i wysyłka. Czyli patrz, tak jakbyśmy sobie puścili filmy w wyobraźni, e, myśląc o danych działach, dobrze jest sobie wypisać procesy. I teraz jeśli oglądasz to w materiale wideo lub kiedy zerkniesz na mojego bloga, gdzie umieściłem, e, zdjęcia tych, na przykład tej mapy procesowej, mapy, przepraszam, mapy firmy, struktury firmy, jednej z moich firm, to zobaczysz, że ona jest nie tylko uporządkowana, ale zatrudniając daną osobę, Zarządzając osobami, cały czas pracujemy na tej mapie. Według tej mapy mamy porobione katalogi, w których są pochowane różne, różne rzeczy czy różne materiały. Według tutaj, nie wiem, jeśli ktoś potrzebuje sobie wziąć urlop, to najpierw musi to ustalić z szefową, bo ona zarządza, czyli z menedżerem, bo ona zarządza usługami kosmetycznymi, ale wypisanie urlopu, zgłoszenie tego do listy obecności trafi do mnie, ponieważ to ja zarządzam sobie administracją. Moi drodzy, troszeczkę Wam opowiedziałem o tym, co nas czeka, powiedziałem trochę o strukturze. Jeżeli takie informacje, czy wiedza, umiejętności, kompetencje, tak, czy połączenie umiejętności z wiedzą są dla Ciebie ważne, to bardzo proponuję Ci, abyś przeszedł przez kurs, który nazywam Zwycięski Zespół. To jest system zatrudniania, wynagradzania i wychowywania samodzielnych pracowników. Znajdziesz go na stronie adam grzesik kropka p l w zakładce szkolenia, jak również na mojej platformie v o d kropka adam grzesik kropka p l. Ale to, gdzie jesteśmy, to jest przede wszystkim program dziesięciu kroków szybkiego rozwoju biznesu. I teraz omawiam w tym materiale trzy lekcje dotyczące zasadami zarządzania pracownikami. Zajrzyj na platformę V O D, ponieważ tam jest w bardzo atrakcyjnej, niskiej cenie, skandalicznie niskiej cenie, materiał ten, który tutaj macie, tych przygotowanych y, dziewięciu filmów wideo plus dziesiąty dograny, który spija, spina to wszystko w całość. I teraz dodatkowo te materiały, poza tym, co jest za darmo tutaj dystrybuowane tymi filmami, zawierają dodatki, których niestety te wersje, nazwijmy to darmowe, tego nie mają. A więc w przypadku zarządzania pracownikami jest to przykład pełnej struktury moich dwóch firm, przykład zakresów obowiązków dla dwóch różnych stanowisk i system uczeń czeladnik mistrz, na którym pracuję, jeśli chodzi o zarządzanie pracownikami i strukturę firmy. Ok, więc pierwsze zadanie, które chciałbym, żebyś wykonał tutaj z tych zajęć z dzisiejszego wideo, brzmi: określ, czy na jakim etapie Twoja firma jest, czy to jest okres dzieciństwa, bycia nastolatkiem, młodzieży czy dojrzałości i wybierz sobie kierunki działań. Podsumujmy, jeśli jesteś w okresie dzieciństwa, skup się na pozyskaniu i utrzymaniu, czy na powracalności dobrych klientów, takich, których sobie sprofilowałeś, którzy pasują do Twojej firmy. Pamiętaj, by przygotować i udoskonalić dobrą ofertę produktową i cenową i skup się na systemie sprzedaży. Jeśli jesteś nastolatkiem, zadbaj o wykonanie budżetu i zadaj sobie pytanie, gdzie chcesz ze swoją firmą być za rok, trzy i pięć. Koniecznie skorzystaj ze zwycięskiego zespołu, miej miej system zatrudniania i wychowywania pracowników i skup się na marketingu. Jeśli jesteś w młodzieży, mapy procesowe, listy kontrolne, procedury, standardy, no i dostęp do e, mądrych ludzi, do mnie, do prawników, do stowarzyszeń czy zrzeszeń.
Jeśli two-, być może Twoja firma jest w okresie pełnej dojrzałości i brakło Ci już energii, spraw, aby firma działała bez Ciebie, czyli wychowaj sobie tak pracowników albo zatrudnij, żeby ją prowadzili, a Ty przejmij nadzór właścicielski albo po prostu sprzedaj firmę. Więc pierwsza rzecz to jest ustalenie, gdzie jesteś i podjęcie pomysłu, działań, co będziesz w, w najbliższej przyszłości robił. Drugi element, narysuj strukturę swojej firmy i dodaj do niej procesy, lub jeśli już masz swoją strukturę firmy, dodaj do niej procesy i porozmawiaj, czy ta struktura jest zrozumiała dla Twoich pracowników. Koniecznie wejdź na platformę V O D i skorzystaj albo ze zwycięskiego zespołu, albo z dziesięciu kroków szybkiego rozwoju biznesu. Zapraszam Ciebie do kolejnego materiału wideo.